Halo, halo, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj otworzymy sobie skrzynki na moim serwerze. Mm, ogólnie jeśli chodzi o cały drop z tych skrzynek, prawdopodobnie będzie e, rozdawany na live, mm, na live'ach. E, a zapewne część, jakieś lepsze itemki po, po prostu powiedzmy gdzieś tam spalę czy coś, żeby też nie było, że, um, że tutaj jakoś nie wiadomo co tutaj będę miał, bo tak naprawdę dostęp mam no, do tych skrzynek łatwy, nie? Bo w końcu to mój <laughs> serwer, ale powiedzmy to było bez sensu, gdybym tylko sobie te klucze miał w nieskończoność. Więc sobie będziemy otwierać dzisiaj skrzyneczki, będę, pokażę wam mniej więcej, jak to działa wszystko, bo właśnie niedawno został, <laughs> niedawno, wczoraj został wprowadzony właśnie ten, to, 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 te, te skrzynki zostały wprowadzone na serwer. Jeśli ktoś jest zainteresowany kupnem kluczy, to w opisie macie dokładną instrukcję, jak to zrobić. I w opisie filmu oczywiście. I tak, mamy tutaj pięć rodzajów skrzynek. Mamy skrzynię zwykłą, skrzynię spawneru, mamy V I P case i epic case i tutaj mityczną skrzynię. Tu możecie sobie przeczytać, jak tutaj co ten. I tak, zaczniemy sobie od tych, chwila, mam tu jakieś od tych najsłabszych może. Tu mam spawner key, więc sobie tutaj otwórzmy. Dobra, i tu jak widzicie wypada nam e, itemek do spawnowania e, jakichś właśnie um, zwierzątek <laughs> albo innych rzeczy. O, mamy kurczaka na przykład. No, więc takie bardziej, wiecie, do spawnowania itemki, czy ja to podniosłem? Podniosłem. E, do spawnowania itemki mamy właśnie ze spawner case'u. Dalej mamy skrzynię V I P. Tą skrzynię możecie dostać, znaczy klucze do tej skrzyni możecie dostać, kiedy e, kupicie V I P-a na, właśnie na serwerze. E, też wam pokażę, mam trzy klucze. Ok. Wither Rose, ok. O, rudy diamentu, jak widzicie. Ja tu miałem sześć, więc dostaliście sześć rudy diamentu z tego. No i kolejna ruda diamentu, więc całkiem spoko. Jak widzicie, dostałem ponad tak naprawdę dwanaście rud diamentu, bo sześć miałem jakby co na początku. W ekwipunku dostałem dwanaście i wiadomo, jeśli mam na przykład kilof z e, szczęściem trzy, to naprawdę sporo tych diamentów można sobie wydropić. No dobrze, następnie ja sobie ten drop tutaj będę odkładał po prostu, o, z boku. dwanaście sobie odłożę. Już kurczę, dobra. Dobra, no. Teraz otworzymy sobie Epic Case. One już się otwierają w ten sposób, jak widzicie. I no tu możecie zobaczyć, co może z nich dropnąć po prostu.
Okej, jakaś książeczka. Wydajność pięć. No to fajnie, szczęście mam chyba w miarę do tego. Dobra. No i widzicie, tutaj są losowe itemki, w sensie, znaczy losowe, tam jest pewnie jakaś pula. Chociaż nie. W sumie nie, nie wiem. Zbroja dla konia, też całkiem spoko. I ostatni kluczyk. Zobaczymy, co nam tutaj dropnie. O, też dla mnie spoko w sumie. Skrzynia endu. Fajnie. No, te dwie książeczki pewnie będzie można wygrać na live'ie. Tak coś czuję. Okej. Mityczny, mityczny klucz. No, jak widzicie, w mitycznej skrzynce są troszkę lepsze itemki, bo można na przykład dostać neteryt, który dość ciężko się wydobywa. Jakieś smyczki, które też nie tak łatwo zdobyć, a mogą być bardzo przydatne. A totemki jakieś, no naprawdę dość interesujące itemy tutaj mogą wam dropnąć. Skrzydełka i inne tego typu rzeczy. Noxcoiny, tego jeszcze, tego jeszcze nie ma. Nie wiem, czy to w ogóle jeszcze służy do czegokolwiek w grze, czy już jest system jakby kupowania za to, ale chyba jeszcze nie, bo tutaj mam siedemnaście Noxcoinów. I, i tak to wygląda. No to sobie otworzymy tych dwadzieścia skrzyneczek. O, <laughs> bo czemu nie? Zobaczymy, co nam tutaj dropię. No póki co tam smyczy sporo dropnęło, ale to jest też spoko, bo smyczy można fajnie użyć sobie w różnym, no, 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 na przykład do sprowadzania różnych stworzeń i w ogóle. Więc też fajnie. Ej, dużo tych smyczy mi dropi. <laughs> Chyba duży jest lód po prostu tych smyczy z tej <clears throat> skrzyneczki. Ale zobaczymy, co jeszcze mi tu podropi. O. Super. Fajnie, fajnie. Trójząb też jest bardzo fajny. O, tu macie, widzicie, szansę na wydobycie. Spoko, tu macie szansę na wydobycie danych itemków. To jest pięć procent, tak? No, no na dziesięć procent na, na smycz. To mam i tak jakiegoś pecha, bo ich już pięć <laughs> wydobyłem, ale... Ale myślę, ile tu... Chyba zero przecinek pięć procent jest na skrzydełka, tak? Eee, czy jeszcze mniej? W sumie nawet nie wiem. Witam, witam. Serdecznie. Okej, Noxcoin. Witam. <laughs> Co, co zdobyłem teraz? Nawet nie spojrzałem. A, Noxcoiny, okej. Jeszcze nie wiem, do czego one służą. Jeszcze nie wiem, do czego one służą. O! O, no i to jest dość też mega spoko. Itemek. No jak widzicie, sporo, sporo itemków całkiem fajnych tutaj dropi z tych skrzyneczek. Um, Więc, więc tak to wygląda. Dobra, ja ogólnie z-, z-, jakieś wybiorę sobie itemki, które sprzedam, resztę gdzieś popalę czy coś. To też dostałem w sumie. A, tego nie mogę zmienić. Resztę popalę, żeby też jakoś, mówię, nie wykorzystywać tych itemków. A też wszystkiego nie chcę rozdać, żeby nie było za łatwo. <laughs> więc, więc możecie się spodziewać w piątek na live'ie, że jakieś itemki z tych dostaniecie. Pewnie jakieś diamenty, jakieś takie odłamki netherytu. Nie wiem, jakieś smyczki może rozdam komuś. Totemka chyba nie będę rozdawał, bo to jest dość też mocny itemek. A, zaklęte złote jabłko. Też fajnie, bardzo fajnie. No też tą rosę tam dostałem dzisiaj. Sobie dziesięć jeszcze kluczyków sobie stąd zostawię. Okej. Co my tu mamy? Noxcoiny. Ojej, jakoś dużo tych Noxcoinów mam. Faktycznie sporo tego dostałem. A tu widzicie, gracze są, <laughs> sobie przyszli. No, a my otwieramy. Otwieramy beacon. Nie, Nox Pointy? Nie, smyczki. No smyczek widzicie, sporo jest, ale nie tylko smyczki le-, lecą. O, to szansa jest spora, spora na smyczek, jakieś pięćdziesiąt procent mniej więcej. W sensie, znaczy w sensie u mnie przynajmniej tak to wygląda. <laughs> Patrząc do reszty jakoś tego, co leci. Chociaż może nie, trochę mniej nawet. Mo-, przy moim szczęściu. Hmm. Co ja tu dostałem? Dobra. Jeszcze dwa klucze. Sobie dziesięć jeszcze zostawię. I, i, i na live sobie jeszcze będziemy otwierać jakieś skrzynki. Więc mówię, zapraszam na live, bo są w poniedziałki, środy i piątki o siedemnastej i soboty i niedzielę te, też o siedemnastej. Znaczy mniej więcej, czasem może być tak, że będzie live o osiemnastej albo wcześniej troszkę, trochę później, ale chociaż nie, raczej wcześniej nie będzie, więc mówię tak o siedemnastej, trochę po siedemnastej ewentualnie, jeśli już będą live'y. Dobra, ostatni kluczyk. Zobaczmy, co tam wypadnie. No, smyczka. Więc jeśli, jest, jeśli ktoś z was jest w ogóle to pokazuję, jakiego rodzaju jest ten item. Jakiej rzadkości. No, jeśli ktoś z was jest zainteresowany właśnie kupnem takich sobie kluczy i otworzeniem tutaj skrzyneczek, to możecie to zrobić właśnie za pomocą donate'ów. E, można es em esem. Ceny macie wszystkie podane w opisie, e, jak, jak to kupić, jak ogólnie mm, No właśnie, właśnie. Co dostajecie, za co? No. I, i co? No i to było na tyle. Ja wam dziękuję za uwagę. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Pewnie jeszcze kilka odcinków będzie z otwierania skrzynek. Jeśli ktoś chce wygrać jakieś te itemki, to, to zapraszam na live'a w piątek. Będziemy rozdawać je. Nie wiem, czy będziemy po prostu losować, czy jakieś, nie wiem, zrobimy e, jakieś konkursiki może. E, no, więc jak coś zapraszam. Też zapraszam na Discorda, który jest też w opisie. No i widzimy się w kolejnych odcinkach. E, no, więc ja wam dziękuję za uwagę. Pa, pa.